Cześć, tutaj Ewa z tribecco.pl. Pokażę Wam dzisiaj kotwę do trampoliny. Kotwa służy do zabezpieczenia trampoliny przed porywami wiatru, aby nie stało się z nią to, co teraz możecie zobaczyć na zdjęciu. Dzięki zastosowaniu takich kotew możesz być pewien, że podczas silnego podmuchu trampolina nawet nie drgnie. Dodatkowym atutem jest to, że po ich uziemieniu są prawie niewidoczne. Doskonale obejmują rurę opartą o podłoże. Kotwy gwarantują stabilizację trampoliny i przytwierdzenie jej z podłożem. Wykonane są z blachy stalowej o grubości 3 mm i zabezpieczone poprzez ocynk ogniowy. Dziękuję i zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony internetowej oraz subskrypcji kanału.